Jezu, a co to czerwone daje?
Nie wiem.
Nie wiem. A ty to
O, wiem, kto ma.
O, o, o!
A co to jest?
Zabiłeś nas!
Dobra.
Nie, nie.
You're all gonna be fine.
Dobra, fokus na Big Dicka.
W Rainbowa
Jestem? <gasps> Będę królikiem.
nie ma jeszcze kameleona, czuję się oszukany. Wybieramy tryb jakiś debil, nie wiem, co to znaczy, ale brzmi fajnie.
No, dodali nowy tryb.
Co?
Dodali nowy tryb Devil, tak.
Devil. Jezu, może na starcie nie.
Dobra, dawaj, dawaj. Dawajcie ready.
Dawaj pierwszą rozgrzewkową, zwykłą i next devil
Pozdrawiam.
No.
dawaj.
No dobra, to dawajcie ready.
Jak nudziarze.
No nie.
<laughs>
Cio.
Ty, załaduj to.
O, halo?
O, teraz nie, chyba już nie. To chyba w lobby.
O, dobra.
No bo
Teraz jest git chyba.
Ja was mutuję instant.
już...
Voice chat off.
Jak to się robi? Czekaj. O dobra, właśnie.
Escape.
Serio? <laughs>
<laughs> Kogo sprawdzam?
No way.
Andzie.
Andrzej, ja sprawdzam ducha.
O, duch, ty mi możesz zaufać.
<laughs>
Pewnie, że tak. Wariacie.
Znaczy ja duchowi mogę zaufać.
Króle, króle.
O, króle, ta?
Ale mam pazurki!
No to co?
O, ja powiem wam tak, Marcin, instant sprawdzaj Andrzej.
<laughs>
<laughs> Instant sprawdzaj Andrzej.
No tak, gówno, prawda, nie?
No, jeśli tak mówisz, to w sumie jest tu sens to zrobić, bo na serio.
Powiem ci, sprawdzajcie się od... <laughs> Znaczy Andrzej, sprawdzajcie.
Ta, sure, sure.
Dobra, to od razu ją sprawdzę.
Od razu, no.
Pierwsze klikam, od razu klikam, sprawdzę.
No na pewno.
No zrobię to.
Na pewno. No na 100% tak zrób.
Ja ci mówię, autentycznie.
To kurde, wiesz co? Będziesz musiał sobie przyłożyć tą lufę do swojej głowy i będziesz musiał, kurde, zginąć, nie?
No jest z miłą chęcią to zrobię, nie? O, ile masz, ile masz?
Ty,
Ile
Ja mam takie pytanie.
No ja mam sporo.
Ile masz ich?
Ja mam
Za te...
Powiedz, ile masz.
bardzo dużo.
Kurwa.
5.
Nie, nie masz pięciu, kłamiesz mnie.
Mam, mam, mam.
Nie, nie możesz mieć
Uwierz mi, mam Jokera,
Nie możesz mieć 5.
pięciu, bo ten...
mam Jokera, mam Jokera.
Kłamie, kłamie, kłamie.
Oczywiście, że kłamie.
Mam Jokera.
Sprawdzaj.
Mam Jokera. Mam Jokera i trzy
Nie,
No czemu nie?
zwyczajne.
bo w pierwszym mógł rzucić.
Nie no, sprawdzaj, sprawdzaj mnie, Andzia.
No.
Nie, nie, nie.
Ja bym sprawdził. Sprawdzam.
Nie.
One king.
O, podwójna logika to była.
Dobra.
<laughs>
Liar!
Kurw!
Laja.
Nie, dlaczego?
No, ja miałem wszystkie karty praktycznie.
To mówiłem ci, sprawdź.
Ja miałam króla i rzuciłam sobie królową, bo myślałam, że mnie nie sprawdzisz.
No. Bo wiedziałem, bo żeś taką gadkę wkręciła, to
Guess it's
A, ta.
myślałem, że
showtime.
Ja miałem cztery karty, także.
Miałam króla.
A ja ty możesz to streamować na Twitchu, jak sobie w głowy strzelają?
Normalnie.
Ja reportuję tego streama.
<laughs>
<laughs>
to jest przemoc na zwierzętach i to w
Dlaczego wy chcecie popełnić samobójstwo?
No.
gierce.
Ale ja mam, człowieku, sygnety, ty. Ja nie mogę was oszukać.
No. Mi się na palce nie mieszczą, stary.
Dobra, shut up.
<laughs> Ja nie mogę was oszukać.
Ej, co ma? Asy sam? O kur...
No.
Niedobrze.
A co, nie masz?
Oj, oj, oj.
Nie masz.
Oj, oj, oj.
Niedobrze, widzowie.
Ale chłopie jest tak
One ace.
Bardziej.
przyszpącone. Dobra, sprawdzaj, nie?
<laughs> Zaufaj, zaufaj dla
Nie, nie, nie zrobię tak.
Zaufaj mi, zaufaj.
ducha, zaufaj.
Liar!
Zaufaj dla ducha.
Kurwa!
Zobacz.
A miałam asa, dlaczego znowu to zrobiłam?
Widzisz, wystarczyło tylko zaufać.
Duch, ja tobie zawsze zaufam.
<laughs>
Here's to taking chances.
Ciekawe, jak umiera ta postać, no nie? Ciekawe, jak umiera ta postać.
Chłopie.
Miałem 3
Ajajaj.
Ale Ja miałam
ace'y i dwa jokery.
Ja akurat mam
Ace'a.
Ja
jednego.
Ja miałam jednego.
jednego asa, jednego asa. I Jokera.
Ja też jednego.
Ja pierdzielę.
Czułem się zagrożony.
Jak dwa Jokery? Ja miałem jednego Jokera, co ty?
Ja miałem jeden.
Jednego miałem, twój, jedną królówkę miałem chyba.
Dobra, przestańcie grać ten.
Dobra.
Co ty gadasz? A co to jest za stół?
Oj.
Aha, King, o proszę.
Ale jest elegancko.
Uuu, Jezu, dobra, sprawdzaj ją.
1 king.
<laughs> No bez kitu.
No wariacie, sprawdzaj.
Ale bym kliknął tego X-a teraz, pewnie myślisz, że tego nie zrobię, co?
Sprawdzaj.
Nie.
Trzeci raz, ona myśli, że trzeci raz pod rząd tego nie zrobisz.
<laughs> Nie wytrzymam.
Akurat miałem dwa
Przestań,
Nie.
jokery, no nie?
przestań wierzyć temu duchowi po prostu.
<laughs>
Ja zawsze zaufam, że słuchajcie.
Let's see if luck's still on my side.
LOL XD.
Ale nie fart.
Przejechałeś się nad tym. Przejechałeś się, koleżko.
No i masz za karę. Dobrze ci, to się nazywa karma.
Słyszeliście, co powiedziała?
Tak?
Uhuhu.
Mi się wydaje, że my eliminujemy duchu, co?
No chyba trzeba będzie, nie?
Ona taka zawsze jest, dobrze ci tak ci powiem.
Było chłop, nie ma chłopa.
3
Powiedziałbym coś, ale nie wiem,
Dokładnie.
kings.
czy to się łapie, kur.
Oj, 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 dużo tych króli, panie kolego, bo też rzucał.
Two kings.
No, no chyba nie masz więcej, koleżanko.
1 king.
<laughs>
Nie no.
Liar.
No i sobie bierz tą broń do głowy, byczku.
Rzuciłeś trzy fejkowe na starcie pewnie, co?
Byczku, palka gra słowna, bo grasz w gnu, rozumiesz.
<laughs>
It's me or the bullet.
<laughs>
Co, wziąłeś te trzy pewnie na początku dobre rzuciłeś.
Oh!
O!
Przecież ja jedną rzucałam.
Ty, tam w tle kurczak teraz siedzi.
A faktycznie, no.
Nie, on siedział już, siedział wcześniej.
Kurczak był?
Mhm.
AC. No to AC.
Gdzie był kurczak?
Fiu, fiu.
Za tobą.
Za tobą.
Aha.
Fiu, fiu.
Jak żonglujesz słowa.
Oj, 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 ale mam rękę.
Fiu, fiu.
Easy peasy lemon squeezy.
1 ace.
Two aces.
Ale mam głos, człowieku, tym nosorożcem.
Aha.
Masz różowe włosy.
Sprawdzać go?
<laughs> No bo wiesz, ja jestem...
No, jak Sigma, on to jest freeze, człowieku.
No to ani trochę nie, to ani trochę nie Sigma, to trochę wstyd, nie?
Jestem mrozem, <laughs> jestem mrozem. Chyba sobie musisz, kolego, usta zrobić, co?
Liar.
Mi się nie podoba. O ty
Leja.
Znaczy kurwa.
Uhuhu.
Akurat miałem trzy dobre w ręce zostawiłem.
Ktoś tu kłamczolił.
<laughs> Ale gdzie to można akurat?
This is not the worst mistake I've made.
Aha, co to znaczy, że nie można?
No.
Huh?
Uff, dobra.
Bo my sobie ufamy we dwoje tutaj.
Wiadomo.
A ja to co?
Duchowi się ufa, nie?
A ja to co?
Queen Table?
Tobie ani trochę nie ufam.
No to by się nie ufa.
Nieźle.
Mój stół.
Kobietom się nie ufa, taka jest prawda.
Repo, gdybym rzuciła, to bym przegrała. Same asy mam.
Two queens.
Dobra, wchodzę na streama i mówię wam karty.
Nie, nie rób tak, nie rób tak.
<laughs>
1 queen.
Nie no, ja mam takie opóźnienie, że ten mecz się skończy, zanim ja zobaczę, co to jest.
Kurek rzuciłeś na pewno dwie?
Nie, to były fejkowe.
Dobra.
<laughs> Lol XD.
2 queens.
A ty? Co rzuciłeś?
Three queens.
No co to ma być?
No trzy królowe.
Oh my. Feeling lucky, darling.
<laughs> Co?
Teraz naprawdę mógł rzucić. Teraz naprawdę mógł rzucić to.
Mogłem rzucić, a mogłem nie rzucać.
Uhu.
Ile masz kart duchu z królów?
A trzy?
Niemożliwe.
No możliwe.
No mam trzy karty przecież, no co?
Nie, jeżeli... Ale chodzi mi o ile królów tam jest, queensów.
No królów to nie wiadomo.
Królów tam zero, same królowe.
<laughs> No to... <laughs> To ile królowych
<laughs>
Ja powiem tak, jest to
masz?
1 queen.
możliwe, że on ma tyle.
Ej! Ona mi sama mi wybra kartę.
Liar.
No bo nas pewnie minął.
No, pewnie tak było. <laughs> Haha, wiedziałem.
Dobrze, że powiedziałaś.
<laughs>
TF, TF.
Ja się tylko modliłem, żeby mnie Adzia nie sprawdziła na
Czas się skończył, masz 25 sekund przecież na to.
No dobra, no ale to wybiera randomową?
Let's hope this
Duch, ale
No.
bunny's still got luck.
śmiejąc się, ostatnio jak przez przypadek sprawdziłem, to zabiłem dwóch.
Uuu, witam.
<laughs> O, witam,
Nie.
Eleganckie towarzystwo.
1v1, okej.
To wy nie sprawdzajcie się, bo możecie sobie ufać przecież.
No tak, ja mówię.
<laughs>
<laughs> Na samego końca. <laughs>
Ja. No nie, nie.
1 ace.
Szkoda, że tamtej królowej mi nie rzuciło.
Two aces.
Ostrożnie, ostrożnie.
Nie. To ja se rzucę dwa.
Ej, ale śmiesznie umarła ten królik.
3 aces.
Pójdź mi w oczy.
Mega śmiesznie.
<laughs> Panie kolego.
Big move. One ace.
Ale co?
<laughs> Co to kurwa było?
1 ace.
No jak to co?
Liar.
No i strzelasz se w pizd.
Ale to jest najgorsze, bo jak rzucisz ostatnią, to nie możesz tego anulować. Myślałem, że tam to rzuciłeś dobrze, a teraz będziesz mnie sprawdzać.
No. A.
Can't cheat death, but I'll
Miałem taką nadzieję.
Pierwszą rzuciłem źle.
give it a shot.
Ja dwie pierwsze rzuciłem też źle. Ja myślałem, że teraz mnie będzie sprawdzać.
Huh?
Ajajaj, ile ja mam?
Dwie.
Królówki, ta? 2 na 6, ja mam 1 na 6, nie?
Dwa, no.
Tak, tak.
Niedobrze, tak.
1 na 6, no.
Nie, niedobrze.
Dobra.
<laughs> O, jednak dobrze.
Quentable.
Two queens.
Oho.
No coś się musiało rzucić, nie?
<laughs> To popatrz się prosto w oczy dla jego.
Hej.
<laughs> Co tam masz w tych kartach?
<laughs> No, a muszę coś sobie tutaj poukładać powoli.
Tam małpa podpowiada za tobą.
1 queen.
Coś pod stół włożyć.
Three queens.
O.
Strzel se w łeb.
Liar.
Dobrze rzucił, dobrze rzucił.
Strzel se kurwa w łeb.
No ja wiem, no ale to on mi sami mówi, że on kłamie.
No to automat już, bo jak grasz 2 na 1 na 1, to już jest z automatu sprawdzanie.
A.
Nie trafię sobie w głowę, to kurwa.
Guess who wins?
<laughs> Strzel! No nie mogę.
Oh!
Ale pierwsze dwie rzuciłem na baita, no nie?
Dobra.
To były złe.
Ja miałem jedną królową.
Ja miałem <laughs> za trzy. Więc miałem idealnie. Teraz królowy, tak?
Króle, króle.
Tak, tak, za długo myślałam.
Elegancko, ty.
Był timer, ale ja nie zwróciłam uwagi.
2 kings.
One king.
Liar.
<laughs>
Czułem to nosem, nie? A ja nie miałem w ogóle żadnego króla. <laughs>
Ja miałem dwóch i chciałem rzucić po tej turze. <laughs>
All right, all right. You got me.
Nie, nie, proszę bardzo.
<gasps> Prosto w buzię. Widzieliście to? No nie znam.
Dobrze.
Teraz to się dowiaduję.
O, ja sprawdzam Andzię, dobra.
A jak kurka.
Ale teraz jest tryb Devil jak coś.
Ja znowu Marcinka. Aha, ty co to jest?
To jest to samo jak na razie, ale nie wiem, o co w tym chodzi.
Gra w pytale, te animacje są troszkę grube, zgadzam się z tym.
Może krócej masz do wyboru. Co to jest?
Jak ja pierwszy raz to zobaczyłam, to stwierdziłam, że trochę zbyt
King's Table, no to.
Ale
Ale ma jakiś
brutalne.
czerwony.
dziwny ten.
No ta, no coś było.
No. To może ktoś musi rzucić czerwonego i trzeba go przyłapać, albo go nie można przyłapać.
Zaraz zobaczymy, o co tu chodzi.
Jak macie czerwonego króla?
No nie mam żadnego czerwonego.
No, nie wiem.
Co to jest za... A co to czerwone daje?
Nie wiem. A ty jest
O, wiem kto ma.
O!
A co to jest?
Nie wiem, rzuć, to się dowiemy, no.
Nie wiem, nie mamy
Rzuć, rzuć.
Nie, bo mnie się... Boję się.
Dlaczego? Masz 0 na 6.
1 king.
0 na 6 masz, dawaj.
Zginę, prawda?
Liar.
<laughs> Dawaj to.
A co?
Zobaczymy, co zrobi czerwony.
O.
Co to?
Co teraz? Nie wiem.
Dobra.
Mam, ale mam do...
O kurwa, Kuba, zabiłeś nas!
A, to jest Nie, nie.
Dobra.
You're all gonna be fine.
Dobra, fokus na Big Dicka, no co to jest?
Ja strzeliłem w głowę.
Dobra, fajne to jest, już mi się podoba.
O kurde!
Ale czemu? Co to miało być?
No bo ja miałam... To był króla czerwoną, więc wszyscy obrywają, bo było stół króla.
No.
Jestem ciekaw, o co w tym chodzi.
A czyli jak ktoś ma czerwonego króla, to ma safe, no nie? To by najlepiej...
Ale tylko jak jest stół króla po prostu.
One ace.
Jak byłby stół królowej.
Nie.
No tak.
1 ace.
No jak? No przecież to by ci dało czerwoną królową.
No ale o to chodzi, że jak zreportowałeś czerwonego, który był dobry, to wszyscy muszą se strzelić.
1 ace.
A no dobra, a jak, nie wiem, odwrotnie będzie. Że będzie
No to
One
czerwona, ale...
sprawdzimy.
ace.
O.
1 ace.
A ciekawe, czy to można przeplatać z innymi kartami. O, ale to będzie człowieku rozkminianie teraz.
Ale jak zawsze nagle wszyscy te rewolwery
To jest dobry, to jest dobry.
Sprawdź, złom
łapią.
1 ace.
rzuciłem, serio.
Liar!
Weź strzel głowę.
I słyszycie, co ona mówi?
No.
To jest chyba namawianie do samobójstwa, co?
Ale tylko w grze komputerowej.
Nieźle, ale jak ty tak do niego mówisz? Przecież on jest partnerem Twitcha.
Well, ain't my first rodeo.
No.
<laughs> No gruba, gruba jest taka.
Ej, nie, teraz nie miałem czerwonego asa w ogóle, już go rzuciłem i chciałem, żeby Andzia sprawdziła, ale się nie udało.
Jeżeli nie czujesz się na siłach, żeby to oglądać, to...
Jak czerwonego asa?
No miałem czerwonego ace'a normalnie, bo to jest chyba to, jaki masz stół, taką masz czerwoną kartę, wiesz?
A, dobra, tak. To jest ta jedna, jedyna karta ze środka musi być.
Tak.
Ja patrzę streama Anci, zobaczymy, co ma w kartach.
Tylko nie mów.
Nie, no nie mówię.
Napisz na Steamie.
Napisz mi na Discordzie napisz.
One king.
Ale uszy źle założyłam! Uszy źle założyłam.
3 kings.
<laughs> Muszę je zmienić.
Playing with fire, sugar?
I co? A, dobra.
Three Kings.
1 king.
Odważnie.
I mogłam go sprawdzić, bo mnie oszukał.
One king.
Andzia uszy zmienia człowieku w słuchawkach, <laughs> nie ma czasu.
Liar.
<laughs> Wystarczyło trochę poczekać i weszło mu na psychę.
Co, nie, i tak chciałem sprawdzać, bo już dużo tych kingów rzuciliśmy.
<laughs> Nie zaufał ci, widzisz.
Joker był.
Guess who wins?
Mi nie zaufałeś.
Jestem królikiem.
Jestem dead. Dobra, S.
Oh!
Jestem królikiem. Bo gram królikiem.
Ale to fajnie z tą czerwoną kartą, to może być mocne.
2 queens.
Z tą czerwoną kartą, no to jest zajebiste, nie mam.
<laughs> Jesteś głupek ty.
No jest większy, ciężej jest po prostu.
Two queens.
To jest o wiele lepsze.
Liar!
Coś mi kurwa tematycznie nie siedzi, ile wy żeście tych królów rzucili, patrząc ile ja mam w ręce.
Sprawdzaj!
No sprawdź. Czy się za bardzo
Nie,
1 queen.
boisz?
będę grał na czas.
Okej.
Bo mam na to kartę.
1 queen.
Liar.
<laughs>
I tak nic nie miałam już.
Trzeba było rzucać.
Nie no.
Here's to taking chances.
Z pierwszej.
Z pierwszej.
Tak jak ja.
As!
Ace. Pokazuje się teraz czerwony ace.
No tak, no co rundę.
Czyli, że ktoś może dostać.
No to o tym mówiliśmy, no.
Każdy co rundę sądzisz.
A, dobra, to ja akurat czaję.
Taki jest stół, taka może być czerwona karta, nie?
Uszy zmieniałam, więc...
Jakie uszy.
Ciekawe, czy może, czy musi być ta karta.
Ty właśnie, ciekawe, czy to na to jest jakiś procent, czy...
Two aces.
1 ace.
Uuu, myślałam, że mnie sprawdzi.
1 ace.
One ace.
2 aces.
Dobra. Nie masz, na pewno.
<laughs>
Nie ma.
1 ace.
Nie ma, nie ma. <laughs>
One ace.
No to matematycznie już nie działa, no.
Liar!
<laughs> No i...
Od
Aha.
<laughs>
początku nie miałem żadnego asa.
<laughs> Ja miałem tego devil. Ja w ogóle nie można ich rzucać z niczym innym, tylko jak pojedynczą kartę, nie?
Well, ain't my first rodeo.
A, no to już wiemy, żeby nie
Huh.
Taki fun fact.
reportować pojedynczych kart.
Ta, no, bez kitu.
<laughs>
<laughs>
No to teraz każdy po jednej będzie ciupał. <laughs>
No na pewno. To ty najczęściej rzucałeś jakiś multipaku tej.
No ja sobie lubię multipaka rzucić po 3, po 2.
1 ace.
Tak, nie będą reportować jednej, to rzucam, nie?
<laughs>
Jasne, że tak.
<laughs>
2 aces.
Ja że to dwie, żeby zreportowali.
A nie zreportuj.
Nie może. Nie, bo...
Zreportuj.
Nie, bo...
<laughs> Zreportuj.
Report.
No zreportuj.
<laughs>
Nie.
Nie masz psychy, żeby kliknąć X.
No nie mam psychy, żeby rzucić X. <laughs>
<laughs>
Boi się. To rzucaj, no.
Ale boi dupa.
Two aces.
<laughs>
Ja pierdolę, serio, nie sprawdziłem.
A co rzuciłeś tam?
<laughs> Nie powiem.
2 aces.
Nie powiem.
Już się nie dodam.
Siemanko, siemanko, Goku.
Wiem, co rzucam teraz.
No teraz na pewno Ace'a rzucasz.
3 aces.
Nie.
Oj, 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 ale asów wleciało, ty.
Oh my.
<laughs> Ja bym
Nie, nie ma mowy,
Feeling lucky, darling.
sprawdził.
że żeś miał 3 asy teraz.
Ja bym sprawdził. <laughs>
Nie ma takiej mowy.
Dasz mu wygrać.
Jest...
Andrzej, ja rzuciłem 2.
Nie
Nie
On się
wie...
ma mowy, że
Nie...
prosto przed ciebie.
miał... I rzuciłem jednego czerwonego. Nie ma mowy, że miałem tyle asów.
Liar.
Miałem jednego asa, i rzuciłem czerwonego na początku.
Oj.
Zaufałam ci, ty szmulo.
Ale łatwo się manipuluje.
No chciałam tak zrobić.
Let's hope this bunny's still got luck.
Chciałam tak zrobić, że rzucać Jokera i ten. Ja pierdzielę. Wkurza mnie to, że jestem taka sama jak ta...
Ja myślę, że na początku teraz pikniecie resztę porzuciłem ten czerwony.
Jak ci ludzie z mafii. Ludzie z mafii. Tak łatwo mną manipulować.
<laughs> Jeszcze jak przybejtało. O, jak nie reportuję pojedynczych, to rzucam. <laughs>
<laughs>
No pani Lightiin, proszę bardzo.
One king.
Liar!
A, chuj.
Ej, no co przeklinasz?
Chyba się żegnamy, Marcin.
Koleżanko, ale co to za przeklinasz?
Żegnaj, biedo, piękna kusicielko.
Nie, nie opłaca się dwóch króli.
Well, ain't my first rodeo.
Nie, no nie mogę.
Dobra.
Huh.
Przepraszam, przepraszam, że przeklałam.
Nie tym razem.
Przepraszam.
4 na 6, ty.
On ma 50% szans.
Już nie będę przeklinać, przepraszam.
Za to teraz my przeklinamy.
Ważne.
Nie.
<laughs>
One king.
Czerwony?
King. No, różowy.
1 king.
O, to taki jak mój.
One king.
<laughs>
One king.
No to teraz zielony leci.
1 king.
Nie patrz się na nas, my migowo.
Ona w karty zagląda.
One king.
One king.
Kurde, no myślałam, że mnie sprawdzi.
1 king.
Liar.
Nie mów.
Wystarczyło pomachać główkami, żeby dobre karty rzucać.
Jakie skupienie w grze, ty.
Let's hope this bunny's still got luck.
Żegnaj, króliku.
No nie.
O.
Coraz bliżej końca.
Załadowałem jej 3 kule. Naprawdę.
<laughs> Impostor.
<laughs>
No i teraz mam streamka bez powa, kart.
Nie podoba mi się ta gra. Nie podoba mi się ta gra.
Co macie?
Robią mnie jak chcą.
Jakie karty macie, chłopaki?
A
Same asy mam.
One ace.
jednego asa mam, jednego asa, ja
Same
<laughs>
się go rzucam.
asy mam. Same asy. No way.
1 ace.
No way.
Ale się trafiło, co?
Liar!
Same asiki. <laughs>
<laughs> Chyba ci się karta pomyliła, albo talia.
Tak.
No bull, just fate.
G.
Ja pitole.
Najwięcej miałem <laughs> i wytrzymałem.
Ale widzisz, że to jest to, o czym mówię, że ja nie umiem kłamać.
Ja to na starcie musiałem
I nie umiem też wyczuć.
Szkoda.
To jest najgorsze, bo ja was naprawdę lubię i wam ufam.
<laughs>
My też cię lubimy, ale trochę ci nie ufamy.
<laughs> Po tylu latach się dalej nie nauczyła.
I nie wiem, czy z tym Devil gramy.
<laughs> Dawać red.
Zawiodłam się, naprawdę się zawiodłam.
Czemu?
Tam gdzie w ogóle nie reportujesz, ty się boisz.
Boję się, no tak, taka jest.
O to chodzi.
Bo ona nam ufa, że nie rzucamy złych.
Uuu.
One ace.
Jak to rzucić?
Three aces.
No lol XD.
Lol, no.
Big move, but I've seen bigger two aces.
18 ich rzuć.
To już chyba koniec, co?
Już wszystkie asy poszły.
One ace.
Już koniec asów.
Co ty, ja mam jeszcze dwa.
One ace.
To jeszcze dorzucę kolejnego.
Ja mam trzy.
Mogłam rzucić tamte, zostawić go na sam koniec.
Aces.
One ace.
No już za późno.
No dalej nic nie zreportuję, nie?
Two aces.
Koniec.
Reportuj, no nie miała tego.
Liar!
No źle zepsułam, no. A wiecie co? Miałam tego czerwonego asa wcześniej i go rzuciłam.
Że ty ducha nie zreportowałeś.
Well, ain't my first rodeo.
Dobrze, ja mu zaufałem.
Trzy pierwsze króle rzuciłem.
Two.
To było obvious, nie od razu to kurwa.
Jak ja widziałem, że on rzuca trzy króle, to ja wiedziałem, że to coś mi tu szpąci i <laughs> ja wolę nie mieszać w tę jego akcję. Bo mu ufam, po prostu mu ufam.
Dobre karty mam.
Na szczęście
One ace.
Trzeba.
pierwszej nie reportujecie, więc
To powiedziałeś to teraz specjalnie, żeby ci zreportować.
<laughs> Jaka psychologiczna zagrywka.
Tak, właśnie.
Liar.
No i wszyscy se strzelacie w głowę w tym momencie.
No co ty głupi ty jesteś?
Nie, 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 nie.
Duch!
Ale to jest sprawdzone chociaż.
No. Proszę nie.
Let me hear the opera.
O, cycki.
Andzie tylko, albo tego.
A gdzie sobie nawet nie celuję w głowę.
Dobra.
<laughs>
Ale żeście dali teraz.
<laughs> Nie, nie wytrzymam.
Andzia popatrzyła na swojego królika, kurwa, i powiedziała, o, cycki.
No bo teraz spojrzałam dopiero
Jakie ja mam
Co?
w dół.
paluchy w klapkach, ty.
To się zoofilia nazywa.
Chłopie, ja nie mam nic, ja jestem...
Ja mam paluchy.
O, proszę bardzo.
Pusty w ryj. O, rzuć czerwoną.
One queen.
Dobra.
Liar.
Reportuję.
Co ty robisz?
Faktycznie rzucił czerwoną. <laughs> Mówił prawdę, widzowie.
Żegnajcie.
Let's walk through the valley of death.
Ja zginę teraz.
Zabiłeś mnie.
Try harder, darling.
<laughs> Czyli mnie nie okłamał, czyli mogę mu ufać.
Jesteście nienormalni.
Mi możesz ufać.
My nigdy nie kłamiemy, my nigdy nie kłamiemy.
No właśnie.
Ja ci ufam, duchu, od dzisiaj, no nie?
Dobra.
Jesteś moim najbardziej zaufanym człowiekiem.
To przelej mi 3000, oddam 6.
<laughs> To się nie myślę.
Three queens.
Dobra, reportuj to.
Nie mowy, żeby tyle rzucił.
Three cards. Honey, I like it.
Znowu, jak przepuścicie znowu go na trzech kartach, to nie usiedzę przed tym stołem.
No. Nie, no reportuj.
No reportuj.
Zaufaj mi, no zareportuj go. No zaufaj,
Zreportuj.
Andzia, przestań tak grać, musisz kogoś zacząć reportować.
zaufaj, no.
To awczysz.
Wy to robicie specjalnie, żebym ja teraz go zreportowała i przegrała.
Ty awczysz, reportuj go!
No reportuj to.
Liar.
Zrób to.
No zrobiłam.
Mówiłem.
A miałem znowu czerwoną, ty.
Oj, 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 to chyba koniec, co?
A ci się, ręka ci się trzęsie.
I guess my debts are catching up with me.
O, <laughs> dzisiaj mi się, karty się mnie trzymają dzisiaj, co?
No się nie.
<laughs> Ja ani razu czerwonej nie miałem.
Ej, ile ja mam nad glówką?
1 na 6.
Jedno.
A, dobra.
A serio mam 3? A kto mi tak dał?
O, ty masz 3?
Ty sobie dwa razy.
A ja mam raz, dwa, trzy, cztery mam, to...
King.
Ty, ja mam też trzy.
Nie, no co jak 3?
2 kings.
Marcin ma dwa na przykład.
Ja nie mam żadnego.
1 king.
A ten.
Ja też.
King.
1 king.
Ja też nie mam.
3 kings.
Ja teraz rzucam królową, patrz.
O, ciekawe, kurwa.
Someone's feeling bold. 1
Okej.
Patrz, królowa.
king.
Liar.
Ja chciałem,
No król to nie był, duszku, nie?
No nie był, nie był.
żeby mnie Andzia zreportowała, bo czerwoną rzuciłem.
Nie, bo ja miałem tylko jednego fraga nad głową, Dedek
Guess who wins?
Dlatego tego nie zrobiłam.
jest.
<laughs> W ogóle nie reportuję.
Wiedziałem! Wiedziałem!
O, byczku.
O, niedobrze.
Tragedia.
Kurek.
Witaj.
Patrzę ci na ręce.
Poszedł skakać po łączce.
Patrz.
Ja widzę Marcina karty, ma 5 znaków zapytania.
<laughs>
<laughs> Ja ma za co?
2 queens.
A wiecie, co ma Andzia?
Rzuć No to ma, co ma, co ma.
<laughs> Powiedz.
3 queens.
A ciekawe akurat.
That's a bold 2 queens.
Patrzcie, to kolejne dwie lecą.
1 queen.
Ja sobie rzucę jedną.
2 queens.
A ja w tym momencie rzucam asa.
1 queen.
No dobra, to ja też rzucę asa.
1 queen.
Liar!
Ej no, przecież nie kłamałem.
No i dlatego klikłem.
<laughs> No i co tak robisz?
A wiesz, co ja zrobiłem? Rzuciłem czerwoną. <laughs> Jak mówię.
Właśnie tak czułem, dlatego nie klikałem. A już nie miałem kart po prostu.
All right, all right. You got me.
Ja się boję ich sprawdzać, no.
Żegnaj.
Huh?
Wolę chyba się wystrzelać na razie.
Witaj. Nie pozbędziecie mnie tego.
Musimy nauczyć się.
Musimy tej się pozbyć, widzisz ją?
Nie, nie, nie.
Zdecydowanie.
Łap stół i rzucaj w nią tym stołem. O, znowu czerwona. Ale nuda, same czerwone mi trafią.
2 kings.
Liar.
No nie, no ty sobie żarty robisz teraz. No przecież, kurwa. Miałem czerwoną, ale nie chciałem jej rzucać. No nie, no 50 na 50 mam chyba teraz, no?
I guess my debts are catching up with me.
Żegnaj.
Ale ja...
<laughs> Miałam trzech króli i dwie królowe.
Two aces.
One ace.
Zauważyłem, że Andzia zawsze jak rzuca pierwsze, to kłamie.
<laughs> Dlaczego tak mówisz?
Nie tylko Andzia, nie?
<laughs> Ja zawsze trzy rzucam z początku i to złe.
One ace.
Liar!
Ona zazwyczaj jak rzuca dwie prawdziwe, to później reszta jest, znaczy dwie te fałszywe na samym początku, to reszta jest prawdziwa.
Ja miałem tylko jedną
Ale przecenić moje
Let's see if luck's
dobrą.
taktyki,
still on.
Zbanuję cię na tym Twitchu, nie będziesz mógł mnie oglądać.
Two.
No i
Chyba jakie...
To minus...
masz minus kurwa widza.
To połowę widzów stracisz.
Co to jest w ogóle? Że wy macie po 4 na 6, czy chuj umieracie, ja mam 1 na 6 i ja padam w następnym?
A ja przedwczoraj miałem 5 na 6, mi Marcin ubić nie
Ustawione.
One king.
mógł, no nie? A on zginął przy pierwszym od razu.
<laughs>
To był dopiero pech.
Liar.
Oho.
Ja nigdy nie kłamię.
<laughs>
Zginę? Nie, no chcę chociaż raz wygrać.
Może chodzi o pieniądze.
Raz chcę wygrać.
Here's to taking chances.
Patrzcie, i teraz łapię za rewolwer i walę jej headshota.
Try harder, darling.
Nie macie na tyle, dawać to.
Try harder, darling.
Teraz łapię za rewolwer.
Two kings.
Oho, ciekawe.
One king.
One king.
To ci patrzył prosto w oczy, będę rzucał kartę.
One king.
One king.
Nawet nie patrzę, co rzucam, bo nie widzę, jak tak patrzę.
One king.
Bo i teraz jak to powiedziałeś, to nie rzuciłeś.
Sprawdzam.
Liar.
No nie miała karty już.
Same dobre rzucałem.
Na pewno.
Czyli Andzia nie miała karty.
Miałem Jokera i dwóch króli.
Nie miałam.
Jak miałaś?
Ja mam asa. Asa miałam ostatniego. Nie, nie miałam żadnej karty.
Here's to taking chances.
A, no to mówię, że nie miałaś karty do rzucania.
No. O kurwa.
Nie było innego wyboru.
Dobra, jakie wy macie szczęście, nie?
No. Ale co i tam zostały 50 na 50 teraz mają.
A ja co mam? <laughs> Ile mam?
4 na
No 4 na
4 na
6.
6 masz.
6.
Uff.
50% masz, że trafisz w głowę. Szkoda, że tu nie można no clipem sobie latać takim freakamem.
Two queens.
Liar!
Kurde!
GG.
Uuu, GG, no. Chyba że przeżyje to teraz będzie taki fart. Ale ile można mieć szczęścia?
Andzia po tym, jak sprzedałem jej całą taktykę, zrobiła właśnie to.
Here's to taking chances.
No bo liczyłam na to, że pomyśli, że robię
No ja
Try harder.
inaczej.
pierdolę! Ona już przeżyła wszystkie możliwe chwile.
Ja mogłem też to grać na czas, nie, bo miałem tyle dobrych, miałem Jokery i Lumy.
Gra daje mi szansę.
Masz ostatnią właśnie.
Marcin, przegraj to po prostu.
Ostatnia komora Andzia została.
Nie mam żadnych dobrych kart.
<clears throat>
Poza jednym jokerem.
<laughs> Ale kłam.
Rzucam go w pierwszej rundzie.
Ale kłam. Nieprawda.
Tak.
Nieprawda.
Zaufaj mi, rzucam go w pierwszej rundzie.
O, jeżeli rzucisz i cię sprawdzę i przegram, to się cię obrażę do końca życia.
<laughs> Aha, to sprawiedliwe.
Na szczęście ostatnio mało z nami gra, więc nic to nie zmieni.
One queen.
1 queen.
Naprawdę?
Zgłoś.
Naprawdę?
Zgłoś.
Zaufaj mi, nie reportuj tego.
Kolejną zreportuj.
Reportuj trzecią, teraz też rzucę dobrą.
Kłamie, nie miał.
Nie mam kart.
Nie reportuj tego, Andzio.
A nie zreportuj.
Nie reportuj tego.
Liar.
Mówiłem ci, żebyś tego nie robiła. Tak jak mówiłem, nie kłamię.
Mówiłem, zreportuj następną. Ja pierdykam.
Let's hope this bunny's still got luck.
No nie wiem. Liczyłam, że to jest odwrócona psychologia.
Nie.
Mówiłem ci, patrzę ci prosto w oczy, nie reportuj.
Marcin mówi prawdę.
Masakra.
Indie się pomyśli.
No.